Jedziemy! Nagrywa się!
Zasady są proste. Jebniesz go w ryj.
No i chuj! Czekaj i dajecie!
Nie, nie mogę!
Dawaj!
Nie kupił mi jebać sobie. Wiechu pizda!
Ale Smorek chce!
Dobra, sobie to! Ej, daj
No jebnij mu! No on chce! Odsuń się, Heniu, dawaj!
Boże, nie!
Tak z liścia!
Tu masz kamerę, aparat.
Piecze ręka.
Bolało Smorek?
O chuj wie.
Trochę. I teraz Smorek wali
Jeszcze raz!
Boli mnie ręka!
Wiecia.
Nie!
Nie ma tak dobrze. Pokaż twarz.
Ja pierdolę.
Ładnie, ładnie.
Co?
Ej, czemu mi kamerujesz, Andrzej?
Plaskacza ci ładnie, sorry.
Walka.
Biorąc pod uwagę oczekiwania, to było takie mało, takie, nie wiem, takie.
Walka, kurwa!
Ej, zaliczy tutaj.
Kurwa, wyszłam!
Podobał ci się?
No, zajebiście było w sumie.
No było spoko całkiem, nie?
Ładny, prawy sierpowy z plaskacza.
Splaska się zawsze.
Tak, z plaskacza.
Jak oceniasz tą walkę, nie?
To znaczy, Michał był bardzo dobrze mentalnie przygotowany do tego, aczkolwiek Bartek widać było, że się waha.
Lista wszystko. Czekaj, bo się Dobra, mam dobrą
Że to w sumie było widać.